Mam na imię Krysten i właśnie skończyłam siedemnaście lat, kiedy wszystko zaczęło się sypać. Dorastając, miałam coś, co uważałam za całkiem normalną rodzinę. Byłam ja, mój młodszy o dziesięć lat brat i nasi rodzice. Tata pracował jako menedżer w rodzinnym biznesie mamy, firmie, którą mój dziadek zbudował od podstaw. Wszystko zaczęło się od sieci kawiarni, która ostatecznie rozrosła się do wielkiej firmy sprzedającej kawę na wyłączność. Dziadek był prawdziwym gogetterem, wiesz? Ale kiedy zdecydował się przejść na emeryturę, nie sprzedał firmy ani nie pozwolił jej umrzeć. Nie, zaoferował go mamie. Pamiętam, jak podsłuchałem tę rozmowę. Głos mamy był jasny jak słońce. Jestem szczęśliwa jako gospodyni domowa. Niech John się tym zajmie. I tak się stało. Tata przejął obowiązki i życie toczyło się dalej. Dopiero jako nastolatka zaczęłam zauważać pęknięcia w fundamentach naszej rodziny. Mama i tata zaczęli się coraz częściej kłócić. Mama czepiała się każdej drobnostki, którą tata zrobił lub nie. To było tak, jakby próbowała go sprowokować, popchnąć do granic możliwości. A kiedy w końcu się wkurzył i podniósł głos, zgrywała ofiarę. Zobacz, jak on mnie traktuje, szlochała do każdego, kto chciał słuchać. Ja tylko staram się utrzymać rodzinę razem, a on na mnie krzyczy. Nie wiedziałam, co myśleć. Kochałam oboje rodziców, ale patrzenie, jak się rozdzierają, było nie do zniesienia. Mój brat był zbyt młody, by naprawdę zrozumieć, co się dzieje, ale widziałem w jego oczach zmieszanie i strach, gdy mama i tata się kłócili. Pewnej nocy wszystko stanęło na głowie. Byłem w swoim pokoju, próbując zagłuszyć ich ostatnią kłótnię muzyką, kiedy usłyszałem trzask. Moje serce przyspieszyło, pobiegłem na dół, by znaleźć scenę, która zmieni wszystko. Mama leżała na podłodze, a tata stał nad nią. Krzyczała, on mnie uderzył. Tata wyglądał na zdesperowanego. Nie dotknąłem jej, Krysten. Upadła, próbowałem jej pomóc. Ale mama już dzwoniła na policję. Stałam tam, zamrożona. Nie wiedząc, komu wierzyć i co robić. W tamtej chwili czułam, jakby cały mój świat zawalił się wokół mnie. Noc, kiedy tata został zabrany przez policję, zapisała się w mojej pamięci. Nie mogłam spać, a w mojej głowie roiło się od pytań. Co tak naprawdę się stało? Czy tata był w stanie uderzyć mamę? Dlaczego mama kłamała, jeśli tak nie było? Kilka następnych dni minęło jak mgnienie oka. Tata został zwolniony bez postawienia zarzutów, a mama, w pokazie tego, co nazywała wielkodusznością, wycofała skargę. Ale szkody zostały wyrządzone. Napięcie w naszym domu było nie do zniesienia. Mama była nieugięta, przedstawiając tatę jako potwora, który dręczył ją przez lata.
Zawsze był porywczy, szeptała do mnie, gdy taty nie było w pobliżu. Chroniłam ciebie i mnie przed najgorszym. Rozwód nastąpił szybciej, niż zdążyłam się zorientować. Pewnego dnia tata pakował pojedynczą walizkę, wyglądając na zagubionego we własnym domu. Przepraszam, dzieci, powiedział łamiącym się głosem. Obiecuję, że to naprawię. Ale jak mógł to zrobić? Mama dostała wszystko po rozwodzie, dom, samochód, nawet stanowisko taty w firmie. On został z niczym. Po odejściu taty mama zaprosiła Tommy'ego i mnie na rodzinne spotkanie. Teraz wszystko będzie inaczej, powiedziała, uśmiechając się w sposób, który nie docierał do jej oczu. Ojciec nie może nas już skrzywdzić. Jesteśmy bezpieczni. Tommy, młody i zdezorientowany, zapytał, ale kiedy tata wróci do domu? Twarz mamy stwardniała na ułamek sekundy, zanim wymusiła kolejny uśmiech. Och, kochanie, tata potrzebuje trochę czasu, żeby nad sobą popracować. Ale poradzimy sobie bez niego. Nie mogłam pozbyć się wrażenia, że coś jest nie tak, ale za każdym razem, gdy próbowałam zakwestionować wersję wydarzeń mamy, uciszała mnie. Jesteś za młoda, żeby to zrozumieć, Krysten, mówiła lekceważąco. Dorosłe relacje są skomplikowane. Potem, zaledwie dwa miesiące po rozwodzie, mama zrzuciła kolejną bombę. Dzieci, mam wspaniałą wiadomość. Ogłosiła pewnego wieczoru. Wychodzę za mąż. Byłem oszołomiony. Wychodzę za mąż. Ale od tego czasu minęły zaledwie dwa miesiące. Wiem, że to wydaje się szybko, przerwała mama. Ale kiedy znajdziesz prawdziwą miłość, po prostu wiesz. Robert i ja to była miłość od pierwszego wejrzenia. Zrobiło mi się niedobrze. Jak mogła tak szybko odejść? A co z tatą? Co z nami? Robert, mój nowy ojczym, wprowadził się wkrótce potem. Był chyba w porządku. Nie zwracał na mnie zbytniej uwagi, ale on i Tommy zdawali się dobrze dogadywać. Słyszałam ich śmiejących się razem, grających w gry wideo, co sprawiało, że czułam się jeszcze bardziej odizolowana. W międzyczasie mama przejęła rodzinną firmę, sprowadzając Roberta do pracy u jej boku. Zawsze rozmawiali o interesach, snuli plany, podczas gdy Tommy i ja zniknęliśmy w tle. Czułam się zagubiona, uwięziona między wspomnieniem tego, czym była nasza rodzina, a tą nową rzeczywistością, której nie mogłam do końca zaakceptować. Kiedy patrzyłam, jak mama i Robert gruchają nad sobą przy stole, a Tommy radośnie gawędzi, nie mogłam przestać się zastanawiać, gdzie teraz pasuje. I co tak naprawdę wydarzyło się między mamą i tatą, kiedy myślałam, że sprawy nie mogą się już bardziej skomplikować. Mama zrzuciła na nas kolejną bombę. Ona i Robert postanowili przenieść siedzibę firmy do innego miasta, rzekomo bardziej obiecującego dla biznesu.
Planowali przenieść cały kapitał do tej nowej spółki zależnej. Na początku nie myślałem o tym zbyt wiele. Jasne, przeprowadzka byłaby do bani, ale przynajmniej bylibyśmy razem jako rodzina, prawda? Błąd. Pewnego wieczoru, gdy odrabiałam lekcje w swoim pokoju, mama zapukała do moich drzwi. Krysten, kochanie, wiesz, że Robert i ja przeprowadzamy się do pracy. Tak, kiedy wyjeżdżamy? Zapytałam, już mentalnie pakując swój pokój. Twarz mamy wykrzywił wyraz, którego nie potrafiłam odczytać. Właśnie o to chodzi, kochanie. Nowy dom nie jest zbyt duży. A ponieważ prawie kończysz liceum, pomyśleliśmy, że lepiej będzie, jeśli zostaniesz tutaj. Poczułam się, jakbym dostała w bebechy. Zostać tutaj? A co z Tommym? Tommy jest młodszy, bardziej nas potrzebuje, powiedziała szybko mama. Poza tym nie chciałabyś zmieniać szkoły tuż przed egzaminami, prawda? Uważamy, że najlepiej będzie, jeśli zostaniesz z dziadkiem. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Mieliby mnie zostawić. Ale mamo, chcę być z tobą i Tommym. Nie możemy znaleźć większego mieszkania. Głos mamy stał się surowy. Krysten, to już zostało postanowione. Tak będzie najlepiej, zaufaj mi. I tak po prostu mój świat znów wywrócił się do góry nogami. W ciągu kilku tygodni mama, Robert i Tommy zniknęli, a ja wprowadziłam się do dziadka. Nie zrozum mnie źle, dziadek jest świetny, ale czułam się opuszczona, odrzucona na bok, jakbym nie pasowała do ich nowej idealnej rodziny. Niedługo potem nadeszły moje osiemnaście urodziny. Miałam nadzieję, być może głupią, że mama i Robert na nie wrócą. Ale nie byli zbyt zajęci pracą, by zdążyć. Dziadek, niech go Bóg błogosławi, urządził mi przyjęcie i pozwolił zaprosić przyjaciół. To nie było to samo, ale doceniłam jego wysiłek. Rano po moich urodzinach dziadek wezwał mnie do swojego domowego biura. Miał poważny wyraz twarzy i wręczył mi małą teczkę. Wszystkiego najlepszego, Krysten, powiedział z błyskiem w oku. To mój prezent dla ciebie, teraz, gdy jesteś pełnoletnia. Zdezorientowana otworzyłam teczkę i zaczęłam czytać znajdujące się w niej dokumenty. Szczęka mi opadła, gdy zdałam sobie sprawę, co otrzymam. Dziadku, to jest, przytaknął, uśmiechając się. Zgadza się, mały, przekazuję ci firmę. Za nie mówiłem. Ja, prowadzący całą firmę? W wieku osiemnastu lat. Ale dziadku, nie mam zielonego pojęcia o prowadzeniu firmy.
Zaśmiał się. Masz potencjał, Krysten, widzę go w tobie. Nauczysz się i wiem, że dokonasz wielkich rzeczy. Potem jego twarz znów stała się poważna. Jest jeszcze jedna rzecz. Myślę, że powinnaś pogodzić się z ojcem. Weź go jako konsultanta. Zna się na biznesie i myślę, że jest kilka rzeczy, które powinnaś od niego usłyszeć. Zawahałam się. Po tym, co mama powiedziała o tacie, nie byłam pewna, czy chcę go widzieć. Ale dziadek nigdy wcześniej nie wprowadził mnie w błąd. Spotkałam się z tatą w małej kawiarni w centrum miasta, z żołądkiem w supełkach. Kiedy podeszłam do naszego stolika, zobaczyłam, jak wstaje z niezdecydowanym uśmiechem na twarzy. Wyglądał na starszego i bardziej zmęczonego niż pamiętałam. Krysten, powiedział ciepłym, ale ostrożnym głosem. Rozumiem, że jesteś zła. Twoja matka prawdopodobnie powiedziała ci o mnie wiele rzeczy. Tak, mówiła, odparłam. Jak byłeś agresywny, jak ją uderzyłeś. Jak mogłeś, tato? Wziął głęboki oddech. Krysten, to, co powiedziała ci matka, to nieprawda. Musisz posłuchać, co naprawdę się stało. Przez następną godzinę tata opowiadał historię, która wstrząsnęła mną do głębi. Wyjaśnił, jak mama celowo go prowokowała, naciskała jego guziki, aż w końcu doszedł do siebie. Tej nocy, kiedy widziałem ją na podłodze, wszystko zainscenizowała. Twoja matka wykopała zeznanie policyjne w zamian za to, że nie będę domagał się żadnego majątku podczas rozwodu, powiedział tata, jego głos był ciężki z bólu. Wrobiła mnie, Krysten. Chciała wszystkiego i to dostała. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Ale dlaczego mama miałaby to zrobić? I dlaczego się nie broniłaś? Tata sięgnął do kieszeni i wyciągnął telefon. Z tego powodu, powiedział, naciskając przycisk odtwarzania pliku audio. Głos mamy wypełnił powietrze między nami, zimny i wyrachowany. John, oto umowa. Odejdziesz po cichu, przekażesz mi wszystko, a ja wycofam zarzuty. Walcz ze mną, a upewnię się, że wszyscy uwierzą, że jesteś oprawcą. Twój wybór. Zrobiło mi się niedobrze. Tato, dlaczego nie wykorzystałeś tego w sądzie? Mogłeś udowodnić swoją niewinność. Potrząsnął smutno głową. To nie zmieniłoby wyniku, Krysten. Twoja matka podjęła już decyzję. Ale co ważniejsze, nie chciałem przysparzać ci więcej bólu. Już i tak wiele przeszłaś. W wieku nastoletnim potrzebujesz wsparcia.
A nie kolejnych rodzinnych dramatów. Łzy napłynęły mi do oczu. Wszystko, co myślałem, że wiem, było kłamstwem. Tak mi przykro, tato. Powinnam była wiedzieć, powinnam była ci zaufać. Tata sięgnął przez stół i ścisnął moją dłoń. W porządku, kochanie. Ja też przepraszam. Wiem, że za dużo pracowałem, kiedy byłaś młodsza. Powinienem był być bardziej obecny. Siedzieliśmy przez chwilę w ciszy, oboje przetwarzając wagę wszystkiego, co zostało powiedziane. Potem, przecierając oczy, przypomniałem sobie, dlaczego pierwotnie wyciągnąłem rękę. Tato, jest jeszcze coś, co muszę ci powiedzieć, powiedziałam drżącym, ale zdecydowanym głosem. Dziadek podarował mi firmę. Na moje osiemnaste urodziny. Oczy taty rozszerzyły się ze zdziwienia, a potem zmarszczyły z dumy. Krysten, to niesamowite. Twój dziadek zawsze miał dobre oko do potencjału. Musi widzieć w tobie coś wielkiego. Poczułam ciepło rozchodzące się po mojej klatce piersiowej na jego słowa. Ale tato, nie mam zielonego pojęcia o prowadzeniu firmy. Potrzebuję pomocy. Tata uśmiechnął się bez wahania. Będę zaszczycony, mogąc ci pomóc, za darmo. Przeprowadzę cię przez wszystko, co musisz wiedzieć. Gdy rozmawialiśmy dalej, snując plany na przyszłość, czułem mieszankę emocji. Złość na mamę za jej oszustwo, smutek z powodu tego, co straciła nasza rodzina, ale także nadzieję. Nadzieję, że z pomocą taty i wiarą dziadka we mnie, może uda mi się zmienić ten niespodziewany dar w coś niesamowitego. Miesiące mijały, a ja zaaklimatyzowałam się w nowym życiu z dziadkiem. Zanim się obejrzałam, zakładałam czapkę i togę, kończąc liceum z wyróżnieniem. To było surrealistyczne uczucie, przechodzić przez scenę bez mamy, Roberta czy Tommy'ego na widowni. Ale dumna twarz dziadka i wspierająca obecność taty wynagrodziły mi to. Po ukończeniu szkoły rzuciłem się w wir przygotowań do college'u. Dzięki moim ocenom i zajęciom pozalekcyjnym udało mi się zdobyć pełne stypendium. Zdecydowałem się na zarządzanie biznesem. W końcu miałem teraz firmę do prowadzenia. W dniu, w którym otrzymałem list akceptacyjny, dziadek nalegał na zorganizowanie małej uroczystości. Tylko my dwaj, tort i toast za przyszłość. Byliśmy w połowie drugiego kawałka, kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Dziadek zmarszczył brwi. Spodziewałeś się kogoś? Potrząsnęłam głową, równie zdezorientowana. Kiedy dziadek otworzył drzwi, prawie upuściłam talerz. Stali tam mama i Robert, wyglądając, jakby byli właścicielami tego miejsca.
Mama ledwo na mnie spojrzała. Jej oczy były utkwione w dziadku, a wyraz twarzy burzliwy. Tato, musimy porozmawiać. Teraz. Nie czekając na zaproszenie, weszła do salonu, a Robert podążył za nią. Patrzyłem oszołomiony, jak rzuciła się na dziadka. Dlaczego nie mam dostępu do kont firmowych? Zażądała. I kto dał ci prawo do zablokowania transferu kapitału do naszej nowej spółki zależnej? Dziadek nie ustępował, jego głos był spokojny, ale stanowczy. Sara, firma nie należy już do ciebie. Teraz należy do Krysten. Mamie opadła szczęka. Przez chwilę wyglądała jak ryba wyłowiona z wody. Potem jej oczy zwęziły się, przeskakując między dziadkiem a mną. Co to znaczy, że jest Krysten? Wysyczała. Dokładnie to, co powiedziałem, odparł dziadek. Podarowałem Krysten firmę na jej osiemnaste urodziny. Wszystkie decyzje dotyczące jej przyszłości i finansów należą teraz do niej. Szok na twarzy mamy szybko ustąpił miejsca szelmowskiemu uśmiechowi, gdy zwróciła się do mnie. Krysten, kochanie, tak bardzo za tobą tęskniłam. Dlaczego nie zamieszkasz z nami? Tak dobrze zaaklimatyzowaliśmy się w nowym mieście. Zamrugałam, zaskoczona jej nagłą zmianą zachowania. Mamy piękny dom, kontynuowała. A jej głos był słodki jak miód. Mamy dużą sypialnię tylko dla ciebie, z mnóstwem miejsca na biurko i komputer. Mógłbyś studiować i pracować w domu. Czy to nie byłoby miłe? Poczułem ukłucie w klatce piersiowej. Część mnie, ta, która wciąż tęskniła za aprobatą mamy, chciała się zgodzić. Ale potem pomyślałam o wszystkim, czego się nauczyłam, co tu zbudowałam. Dzięki, mamo, ale nie, powiedziałam, zaskoczona spokojem w swoim głosie. Jestem tu szczęśliwa. Mam przyjaciół, swoje życie i dziadka. Poza tym niedługo zaczynam studia. Napięcie w pokoju było wyczuwalne, gdy przeciwstawiałam się manipulacjom mamy. Jej słodka postawa szybko się pogorszyła, gdy zdała sobie sprawę, że nie dam się przekonać. W porządku, warknęła, a jej głos stracił słodką otoczkę. Jeśli nie chcesz do nas przyjechać, przeprowadzimy się tutaj. Możemy mieszkać w naszym starym domu, tak jak wcześniej. Czy to nie byłoby miłe, Krysten? Potrząsnęłam głową, czując dziwną mieszankę smutku i determinacji. Nie, mamo, to też się nie stanie. Widziałam, jak w jej oczach narasta złość, jak jej fasada szybko się rozpada. Teraz albo nigdy. Mamo, powiedziałam spokojnym głosem, mimo walącego serca, chcę, żebyś powiedziała mi prawdę. Co tak naprawdę wydarzyło się między tobą a tatą? Dlaczego naprawdę się rozwiedliście? Przez ułamek sekundy na twarzy mamy pojawiło się zakłopotanie. Potem, jak na zawołanie, w jej oczach pojawiły się łzy. Och, Krysten, szlochała. Twój ojciec był taki okrutny.
Obrażał mnie, nawet uderzył. Musiałam odejść, żeby chronić siebie, ciebie i Tomiego. Poczułam przypływ złości na jej kłamstwa. Przestań, mamo, wiem, co się naprawdę stało. Wiem, że wrobiłaś tatę. Wrobiłaś go, żeby móc się z nim rozwieść i zagarnąć wszystko dla siebie. Łzy zniknęły z oczu mamy w jednej chwili, zastąpione przez zimną furię, której nigdy wcześniej nie widziałem. Jak śmiesz, wysyczała. Ty niewdzięczne dziecko. Nie masz prawa wtrącać się w moje życie osobiste. Odwróciła się do dziadka. Jej głos wzrósł. Wszystko tutaj należy do mnie. Ja decyduję, kto gdzie mieszka i kto co dostaje. Potem znów się do mnie odwróciła. Zaraz wrócisz do domu, Krysten, i przekażesz mi tę firmę, gdzie jej miejsce. Stałam tam, zszokowana jadem w jej głosie, kiedy dziadek wystąpił naprzód. Jego twarz była burzą rozczarowania i gniewu. Wystarczy, Sarą, powiedział niskim, ale władczym głosem. Zdaje się, że zapomniałaś o kilku ważnych szczegółach. Ta posiadłość, łącznie z twoim starym domem, należy do mnie, nie do ciebie. A firma? Teraz należy do Krysten. Dałem ją jej i może z nią zrobić, co uzna za stosowne. Twarz mamy zbladła, a potem poczerwieniała z wściekłości. Otworzyła usta, żeby się kłócić, ale dziadek jej przerwał. Słyszałem już wystarczająco dużo, powiedział stanowczo. Wstyd mi za ciebie, Sarą. Wychowałem cię lepiej. Myślę, że nadszedł czas, abyście ty i Robert wyjechali. Nie możesz nas wyrzucić. Krzyknęła mama. Jestem twoją córką. Wyraz twarzy dziadka był kamienny. A Krysten jest moją wnuczką. Wnuczką, która w ciągu ostatnich kilku miesięcy pokazała więcej uczciwości i siły niż ty przez lata. A teraz odejdźcie oboje. Patrzyłam, jak mieszanka emocji wiruje we mnie, a dziadek odprowadza mamę i Roberta do drzwi. Twarz mamy była maską wściekłości i niedowierzania, gdy drzwi zamknęły się za nimi. Gdy dźwięk silnika ich samochodu ucichł, opadłam na kanapę, czując się wyczerpana. Dziadek usiadł obok mnie, obejmując mnie ramieniem. Gdy tak siedzieliśmy w ciszy, nie mogłam przestać się zastanawiać, co będzie dalej. Konfrontacja z mamą była wybuchowa, ale w jakiś sposób wiedziałam, że to jeszcze nie koniec. To był dopiero początek nowego rozdziału w naszej skomplikowanej rodzinnej sadze. Rano po dramatycznym wyjściu mamy i Roberta obudził mnie dźwięk ściszonych głosów na dole. Ciekawość wzięła nade mną górę i podkradłam się na dół, by znaleźć dziadka i tatę pogrążonych w głębokiej rozmowie w gabinecie. Krysten, powiedział tata, zauważając mnie pierwszą. Wejdź.
Kochanie. Właśnie rozmawialiśmy o tobie i Tommym. Weszłam do pokoju, moja dezorientacja była oczywista. Co z Tommym? Dziadek odchrząknął. Zapytałem twojego ojca, czy byłby skłonny starać się o opiekę nad Tommym. Oczy mi się rozszerzyły. Naprawdę? Ale jak? Tata skinął głową, z mieszaniną determinacji i nadziei w oczach. Twój dziadek uważa, że mamy mocne argumenty, zwłaszcza po tym, co odkrył. Dziadek sięgnął po grubą teczkę na biurku. Krysten, usiądź. Jest coś, co musisz zobaczyć. Drżącymi rękami otworzyłam teczkę. W środku znajdował się szczegółowy raport prywatnego detektywa. Kiedy czytałam, poczułam, że mój świat znów obraca się wokół własnej osi. Mama cię zdradzała? Spojrzałam na tatę, przerażona. Z Robertem? Od lat. Tata skinął ponuro głową. Na to wygląda. Dziadek wskazał na kilka dokumentów. Rachunki hotelowe, zapisy prezentów, stare wiadomości tekstowe. Twoja matka i Robert mieli romans na długo przed rozwodem. Ale skąd śledczy miał te wszystkie informacje? Zapytałam zdumiona. Oczy dziadka zwęziły się. Robert popełnił kluczowy błąd. Wyrzucił stary telefon, kiedy kupował nowy. Naszemu śledczemu udało się go odzyskać i była to kopalnia informacji. Zrobiło mi się niedobrze. Ale po co ten cały teatrzyk z rozwodem? Po co oskarżenia o znęcanie się? To był pomysł Roberta, wyjaśnił dziadek, jego głos był ciężki. Według ich wiadomości na tym starym telefonie zasugerował, żeby wrobiła twojego ojca w przemoc domową. To wszystko było ukartowane, aby zapewnić jej wszystko podczas rozwodu. Łzy szczypały mnie w oczy. Ale dziadek nie skończył. To nie wszystko, powiedział, przechodząc do kolejnej części raportu. Ten sam telefon ujawnił prawdziwą naturę Roberta. Nie jest tym, za kogo się podaje. To oszust, Krysten. W telefonie były wiadomości z innymi kobietami, celuje w zamożne kobiety, żeni się z nimi, a potem znika z ich pieniędzmi. Wszystko nagle ułożyło się na swoim miejscu. Domyśliłam się, że dlatego tak bardzo zależało mu na przeniesieniu firmy i przekazaniu całego kapitału. Cały czas planował ją ukraść. Dziadek skinął głową z powagą. Dokładnie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której powinieneś wiedzieć. Spotkałem się z twoją matką i pokazałem jej wszystkie dowody. Ale ona nie chciała w to uwierzyć. Głęboko zaprzecza prawdziwej naturze Roberta i jego intencjom. Usiadłem z powrotem, mój umysł się kręcił. Co teraz zrobimy? Walczymy, powiedział stanowczo tata. O Tommiego, o firmę, o prawdę.
Dziadek zgodził się. Zadzwoniłem już do prawnika. Zamierzamy złożyć wniosek o opiekę nad Tommym i podjąć kroki w celu ochrony aktywów firmy. Następne kilka miesięcy to wir batalii prawnych i emocjonalnych zawirowań. Tata niestrudzenie walczył o opiekę nad Tommym. Stałem przy nich na każdym kroku, zdeterminowany, by sprowadzić mojego młodszego brata do domu. Sala sądowa była napięta, gdy mama próbowała przedstawić tatę jako potwora, snując opowieści o znęcaniu się i zaniedbywaniu. Ale jej kłamstwa rozpadły się w obliczu góry dowodów, które zebraliśmy. Sędzia słuchał uważnie, gdy nasz prawnik przedstawiał ustalenia detektywa. Odzyskane wiadomości telefoniczne, dowód romansu mamy i misterny plan, który ona i Robert wymyślili, by wrobić tatę. Nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy mamy, kiedy sędzia przyznał pełną opiekę tacie. Była to mieszanka szoku, złości i czegoś jeszcze, być może pierwszego przebłysku świadomości, że jej starannie skonstruowany świat się rozpada. Ostateczny cios przyszedł wkrótce potem. Robert, gdy dowiedział się, że mama została bez firmy, bez domu i obciążona alimentami, pokazał swoje prawdziwe oblicze. Zniknął z dnia na dzień, uciekając z inną kobietą i zostawiając mamę z konsekwencjami jej działań. W desperackim kroku mama próbowała pogodzić się z ojcem. Byłem przy tym, gdy przyszła do naszego starego domu, naszego domu po raz kolejny, łzy spływały jej po twarzy, gdy błagała o przebaczenie. Ale tata był nieugięty. Przepraszam. Sara, powiedział spokojnym głosem. Ale zbyt wiele się wydarzyło. Nie mogę ci ponownie zaufać. Proszę, wyjdź. Gdy drzwi zamknęły się na błagalnej twarzy mamy, poczułam, że kończy się rozdział naszego życia. To było bolesne, ale też dziwnie uwalniające. Później życie nabrało nowego rytmu. Rzuciłem się w wir studiów, zdeterminowany, by dowiedzieć się wszystkiego o zarządzaniu biznesem. Pomiędzy zajęciami przeglądałem z tatą raporty firmy, chłonąc jego wiedzę i doświadczenie. Zgodził się prowadzić firmę do czasu ukończenia przeze mnie studiów, dając mi czas na naukę bez presji pełnej odpowiedzialności. Tommy, wciąż zbyt młody, by w pełni zrozumieć wszystko, co się wydarzyło, rozwijał się pod opieką taty. Ciepło było patrzeć, jak odbudowują swoje relacje, jak oczy Tommy'ego rozjaśniają się, gdy tata wraca do domu z pracy lub gdy wszyscy razem gramy w gry planszowe w piątkowe wieczory. Często odwiedzaliśmy dziadka, który mieszkał zaledwie kilka przecznic dalej. Chociaż niedzielne obiady stały się cenną tradycją, nasza czwórka zebrała się wokół jego dużego dębowego stołu, dzieląc się historiami i śmiechem. Dziadek raczył nas opowieściami z początków budowania firmy, a jego oczy błyszczały, gdy patrzył, jak chłonę każdy szczegół. Kiedy siedzę tu teraz, w mojej sypialni z dzieciństwa, w której znów czuję się jak w domu, nie mogę przestać podziwiać, jak wiele się zmieniło.
Ścieżka, która doprowadziła nas tutaj, była kamienista i bolesna, pełna zdrad i trudnych prawd. Ale doprowadziła również do tego, rodziny odbudowanej, silniejszej i bliższej niż kiedykolwiek wcześniej. Wiem, że przed nami będą wyzwania. Prowadzenie firmy to nie lada zadanie, a echa naszego rodzinnego dramatu będą się prawdopodobnie utrzymywać przez wiele lat. Ale nie boję się. Z tatą, Tommym i dziadkiem u boku czuję się gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość.